Podniosła twarz. Zbladłą nieco, zesztywniałą. Przez kilka minut postarzałą o kilka lat. Ze źrenicami przygasłymi, które wilgocią zachodziły. Z dziwnym zmieszaniem, jakby nagle uczuła się w tym miejscu gościem natrętnym, istotą obcą i niepotrzebną, chwastem w kłosy wplątanym, uczyniła ruch do powstania. Usiadła jednak znowu i zmieszane, niespokojne spojrzenia rzucała dookoła siebie. Jedno z tych spojrzeń spotkało się ze stojącą w pobliżu znieruchomiałą postacią Jana. Od kilku minut już robotę swą przerwawszy, u samego woza do połowy snopami napełnionego stojąc, wpatrywał się on w Justynę z takim wytężeniem, że aż głowę podawał naprzód, a na białe czoło wystąpiła mu znowu gruba, poprzeczna fałda. W rękach jego długie widły ukośną linią opuszczały się ku ziemi. Badawcza ciekawość znieruchomiała i pogłębiała błękitne jego źrenice. Nagle widły mu z rąk wypadły i namiętnym niepokojem zadrgały rysy. W mgnieniu oka znalazł się przy niej, pochylił się, uczynił taki ruch, jakby rękę jej chciał pochwycić, lecz tylko przyciszonym głosem przemówił. Co pani takiego? Taka pani raptem zrobiła się smętna. Aż łzy w oczach stanęły. Dla jakiej przyczyny? Wyrazy śpieszne zarazu, prawie gwałtowne, stopniowo miękły mu na, na ustach, prawie mdlały. Może nadmiar śmiały jestem, dokończył bardzo cicho.
Podniosła na niego oczy napełnione blaskiem i łzami i cicho odpowiedziała. Po co ja tu między wami? Wstyd mi, taki wstyd. Poszłabym sobie, ale i w domu także nic, nic. Umilkła, lecz on chciwie jeszcze słuchał chwilę, a potem z tą głęboką bruzdą, która w ostatnich dniach na czole jego zjawiać się zaczęła, wyprostował się i przed nią stanął. Nie wydawał się wcale zdziwionym, tylko w zamyśleniu, ze wzrokiem w ziemię utkwionym, końcami palców dotykał czoła. Potem milcząc zrobił parę szerokich kroków, pochylił się nad matką, szepnął do niej słów kilka, a gdy do Justyny powrócił, sierp trzymał w ręku. Ona podniosła się z niskiego siedzenia swego i przed nim stanęła. Przez kilka sekund patrzali sobie w oczy, jakby wzajem myśli swe odgadnąć usiłowali. Potem Jan śmiało ruchem głowę podniósł i podając Justynie sierp, w którym słońce krzesało srebrne błyskawice, z cicha wymówił. Proszę.
Z pochyloną trochę głową wyciągnęła rękę i z poważnym na ustach uśmiechem połyskujące narzędzie z ręki jego wzięła. Na całe ściernisko pokryte mrowiskiem istot ludzkich, na cały ten łan szumiący upadającymi kłosami, rozległ się dźwięczny, donośny, pełną drżeń i uśmiechów radością nabrzmiały głos Jana. Mamo, proszę tutaj! Mamo, mamo, proszę! Żwawa, wesoła kobieta w perkalowym czepku, na siwiejących włosach, biegła już ku Justynie, rękami machając i językiem trzepiąc. Dobrze, panieneczko, dobrze, robaczku. Owszem, bo to i nie bardzo trudna robota. Kiedy ja stara mogę, to dla jakiejże przyczyny nie mogłaby młoda? Nie święci, panieneczko, garnki lepią. Owszem, proszę tylko nachylić się, popatrzyć, a potem i samej spróbować.